Cześć wszystkim, Angel666, Tester Gier. Słuchajcie, przyszła pora na kolejny odcinek z poradnika PC. Także nie przedłużając, zapraszam Was do tego, co Wam obiecałem, czyli poradnika dotyczącego jak dobrać zasilacz do Waszego komputera, do procesora, głównie karty graficznej, które sobie chcecie zbudować, zmodernizować. I tak, pokażę Wam trzy strony, słuchajcie. Pierwsza jest to strona producenta, jednego z producentów zasilaczy, firmy Be Quiet, jak widzicie. I słuchajcie, generalnie te kalkulatory są mniej lub bardziej rozbudowane, ale postanowiłem, że zrobimy sobie takie porównanie, jak trzy strony pokażą mniej więcej ten sam sprzęt, czy pokażą to samo i wtedy będzie też dobre porównanie, na ile te kalkulatory są ze sobą spójne. Jak widzicie, wybieram mojego kompa. Tu mamy dział overclocking, czyli podkręcanie. Ja nie podkręcam, więc lecimy sobie z moją kartą graficzną. Oczywiście overclocking żaden. Wentylatory mamy 3, 4, 5. Chłodzenia wodnego nie mamy. SATA 1 dysk, RAM 2 i na chwilę obecną wszystko się nam zgadza. Zgadza się nam. No to sprawdzamy. Ja Wam podpowiem, że ja mam w tej chwili zasilacz 500 i oto co nam proponuje. Jest kilka, że tak powiem, propozycji w zależności od serii. Seria najbardziej wydajnych zasilaczy, zaawansowane technologicznie. No generalnie możemy sobie zobaczyć, jak każdy, może przelećmy sobie, że tak powiem, wszystkie, tak? Jeżeli byśmy kupili zasilacz, o nawet 750, no to mniej więcej w okolicach 60% będzie on obciążony. Jeżeli byśmy wzięli takiego potwora, no to to już w ogóle prawie żadne obciążenie, więc bez sensu aż tyle, myślę, przepłacać. Ja, słuchajcie, jak mówiłem, ja mam 500 i wychodzi na to, że działam, no, że tak powiem, w górnej granicy. Byłem tego świadom, trochę się obawiałem, czy kupując 3060 Ti RTX-a, czy mój zasilacz jeszcze pociągnie. Trochę za słaby kupiłem, ale jak modernizowałem komputer, to no... A tak, przez trochę brak kasy zdecydowałem się właśnie na taki, a nie inny. Teraz bym na pewno kupił 600 albo 650, bo jak widzicie, jest tutaj dużo większe zapas, że tak powiem. No i co, od razu tutaj macie na przykład propozycje cenowe. No wiadomo, trzeba sobie to przeliczyć przez 5 i potem wystarczy na przykład sobie poszukać jakiegoś zasilacza przez porównywarkę albo przez jakiś sklep, w którym kupujecie. Generalnie wychodzi na to, że no minimum to jest to 550, raczej taka rekomendacja to jest 600, czyli to, co mniej więcej bym kupił w tej chwili, przynajmniej 600-650. Tu macie jeszcze takie dodatkowe opcje, na przykład cisza. Jeżeli byście chcieli najbardziej cichy wyświetlacz, zasilacz, no to producent proponuje tą serię. Jeżeli damy sobie, usuniemy ciszę, a dajmy sobie najtańszy, no to propozycja nam pada, zmienia się automatycznie. Także można sobie to pokonfigurować, że tak powiem, pod siebie. Idziemy, słuchajcie, teraz na drugą stronę. Naturalnie wszystkie linki będziecie mieć wrzucone w opisie. Tą stronę już możecie znać z jednego z moich poradników, ale też jest tutaj całkiem fajnie, prosto to wszystko opisane. To, czego na przykład tu mi brakuje w tym poradniku, to, że minimalnie tu jest nie wszystko ujęte, co powinno być, powiedzmy, bo nie tylko procesor, karta graficzna, RAM, dysk wam pobiera prąd, ale też są jeszcze dodatkowe rzeczy. I tak samo tutaj wybrałem moją kartę graficzną, mój procesor. Tutaj mamy różnicę taką, że wybieramy jakby rodzaj płyty głównej, więc bierzemy sobie taką dyski. No tu można sobie oczywiście powybierać wszystko w zależności od tego, jaki macie dysk. Można sobie tutaj kilka rzeczy pododawać. Ja mam łącznie w komputerze 4 wentylatory w obudowie plus piąty na procesorze. Wszystkie są 120, więc to jest coś, co uważam, że też powinno być ujęte. I co jest bardzo fajne akurat w tym kalkulatorze, to że macie możliwość wybrania sobie też wersji z oświetleniem, bo wiadomo, że z LEDami będzie minimalnie większy pobór tego prądu. Więc zobaczmy, tam miałem 550, co tu nam proponuje? Całkowita moc konfiguracji 370, minimalna moc zasilacza 450, zalecana moc 550. Czyli jak porównamy sobie to tutaj Z tym wynikiem, gdzie w rekomendacji mieliśmy 600 z zapasem, to uważam, że mniej więcej się to nam pokrywa. 550, 600 jest to ten sam w miarę poziom, tak? Nie ma nagle, że wciska wam jakiś zasilacz więcej. Co jest też ciekawe, macie możliwość zobaczenia, co tak naprawdę wam, ile pobiera tego prądu. No wiadomo, karta graficzna żre najwięcej. Ja jako fanboy firmy AMD, no Nvidia przy okazji trochę też, ale podkreślam to, że Ryzeny właśnie są wyrąbistą serią procesorów, która ma mniejszy pobór mocy, zwłaszcza tych starszych Ryzenów od Intela. Oczywiście nie wnikam w to i nie będę się tutaj kłócił z nikim, jak ktoś chce sobie zrobić na Intelu kompa, no to jak najbardziej niech taki składa. No mi odpowiadał AMD i pewnie bym teraz też składał na AMD-ku. Zresztą marzy mi się wyższy model Procka, ale to z dopiskiem 3D, może w przyszłości za jakiś czas, bo wyszło, że ten procesor już mam, słuchajcie, 2 lata, więc no już trochę ma. Ale to bym musiał zmienić sobie monitor też na większy, na wyższą rozdziałkę. I słuchajcie, ostatni kalkulator. Ten jest co prawda w 100% po angielsku. Te dwa pierwsze mieliście po polsku. Natomiast już Wam tutaj postaram się tym osobom, które by potrzebowały, wszystko opowiedzieć. Wybieramy płytę główną, desktop, czyli typowy komputer, rodzaj procesora, socket, czyli gniazdo, potem wybieramy procesor. Tu można sobie też kwestię, jak ktoś robi undervolting, czyli obniża napięcie, żeby obniżyć pobór prądu, można to też ustawić. Mam dwa moduły pamięci, mamy kartę graficzną, można wybrać drugą kartę graficzną. Jest wybrany jeden dysk. Tu naturalnie możecie sobie powybierać, jeżeli ktoś jeszcze ma, o, nawet stacja dyskietek jest, kto to ma, ludzie, ludzie. Są też napędy CD, DVD, Blu-ray, można powybierać sobie jakieś kontrolery, RAID, tunery, TV, no jest co wybierać, natomiast to są rzeczy, które myślę, że rzadziej występują w komputerach. I tak, Other devices. Ja sobie zaznaczyłem, że mam dwa USB zajęte, no bo de facto mamy myszkę, klawiaturę. Tak naprawdę Powinienem właściwie może nawet zaznaczyć 4, no bo jak mam jeszcze mikrofon i kamerkę podpiętą, no to 4 USB są zajęte. Mam tutaj też wybrane gamingową klawiaturę, albo można wybrać naturalnie standardową, bo mam podświetlenie. I tak samo myszkę, bo też jest z podświetleniem. No i mamy, zobaczcie, jaką tutaj możliwość wyboru wentylatorów. Ja ponownie wybieram 5 120. Jest też wodne chłodzenie i ile komputer dziennie chodzi. No myślę, że jak w tygodniu to jest, że tak powiem, dobra tutaj opcja. No i słuchajcie, sprawdźmy, co nam pokaże. Pokazało, że minimum jest to 408 watów. Spróbujmy sobie to, słuchajcie, porównać tutaj z danymi. Tu maksymalny pobór pokazywało nam 408, tutaj 370. Więc tu, jak widzicie, wszystkie trzy kalkulatory de facto pobór mocy pokazują podobny. Tu natomiast nie macie żadnej już sugestii, jaki sobie zasilacz kupić. No myślę, że błędem byłoby szukanie zasilacza o tak niskiej mocy, bo jeżeli nie macie żadnego zapasu na zasilaczu, to byłby wtedy tutaj problem i nie byłoby to dobre. No i co, słuchajcie, korzystajcie z tego, z mojej wiedzy, ja się dzielę tym z wami, żebyście mogli sobie lepiej podobierać te podzespoły. Jeżeli byście, słuchajcie, chcieli jeszcze jakiś poradnik, to piszcie w komentarzach, co ewentualnie mogę dla Was nagrać, a ja naturalnie zapraszam Was do mojej playlisty poradników na kanale, gdzie są dwa już wcześniejsze odcinki z poradnika PC o tych tytułach, które tu widzicie. Jest też seria poradników, gdzie tanio i zarazem bezpiecznie kupować gry, to też będzie się rozrastać. No i krótka seria poradników odnośnie Steama. Zresztą zaglądnijcie sobie, kto jeszcze nie widział, zapraszam wszystkich serdecznie na mój kanał. No i cóż, dzięki, słuchajcie, za oglądanie. Pozdrawiam Was wszystkich, Angel666, Tester Gier, cześć, siema.